Siemka, siemka, jestem z powrotem, więc ruszamy się. Którędy to było? Aha, dobra. Muszę wyeliminować jeszcze jednego panzera. Ja tu jestem chyba najodważniejszy. Ja tu się nie boję śmierci. Coś mi tu śmierdzi, a ja nie boję się śmierci. Dobra, lecimy. I tak zginąłem i wrócę po przerwie. Siemka, już jestem, więc dajemy do pieca i ruszamy się z tym. A, zaraz mnie zabiją! I wrócę po przerwie, gdy mnie nie zabiją. Siemka, jestem tu już! Happy birthday to już! O, ty dziadu! Włożę ci te ładunki, żebyś zdechł marnie. Dam, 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 moje wielkie wejście. Ha! To już jest końcówka misji. Więc dziękuję za widzów. I powoli się będziemy żegnać. Po Dimitri Wolski. Ja nie mogę szybko biegać, bo to się chyba nie da. No. I to by było tyle w tych wszystkich, w tym, co dałem radę zrobić, więc nara. Łapkujcie, subskrybujcie i nara. I dawajcie łapki w dół, bo to motywuje i nara.